Drodzy bracia i siostry, w miarę upływu grudniowych dni zauważamy, że coraz później wstaje słońce, zauważamy, że coraz wcześniej przychodzi noc. Grudzień ze swoimi mijającymi dniami i tygodniami to coraz więcej mroku, coraz więcej ciemności. Jakże zmienia się ta perspektywa, kiedy wchodzimy do kościoła? Jakże zmienia się nasze odczucie, kiedy przypominamy sobie, że trwa Adwent, adwentowe świece przygotowane przed ołtarzem. Jedna przecież już zapłonęła, niedługo zapłonie i druga, i trzecia, i czwarta. Coraz więcej światła, coraz więcej blasku. To bowiem oznacza adwentowy czas. Czekanie na mocniejsze, głębsze przyjście tego, który jest światłością świata. I na to przyjście ostateczne u kresu dziejów i na to przychodzenie w czasie naszego życia tutaj na ziemi. Na to przychodzenie Jezusa Chrystusa, który chce, byśmy wraz z potęgującym się światłem adwentowych świec zobaczyli, że On sam wnosi coraz więcej światła w nasze życie. Dlatego właśnie dobrze stało się, że to właśnie w adwentowym czasie modlimy się o Boże błogosławieństwo dla górniczej braci, dla tych wszystkich, którzy tak, w swojej pracy też zanurzają się w ciemności głębin ziemi, tam w mroczne korytarze, ale przecież odkrywają, że Pan Jezus zawsze z nami jest i że jest światłością świata. I dla tych, którzy pracują na powierzchni ziemi i którzy tam w głębokościach też zdobywają chleb codzienny swoją ciężką pracą. Wszędzie Pan Jezus chce rozświetlać codzienność ludzkiego życia. Ileż światła rzucił na pracę ludzką w pamiętnym roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym święty Jan Paweł drugi, dwadzieścia pięć lat temu. Będziemy obchodzić niedługo tę rocznicę. Kiedy Kiedy mówił o pracy ludzkiej właśnie tak, tutaj na legnickiej ziemi. Mówił, wielkie zadania stawia przed nami Pan Bóg, domagając się od nas świadectwa na polu społecznym. Mówił Jan Paweł drugi, zwracam się i do tych braci w Chrystusie, którzy zatrudniają innych. Mówił, tych zaś, którzy podejmują jakikolwiek rodzaj pracy, zachęcam. Spełniajcie ją odpowiedzialnie, uczciwie i solidnie. Światło, które przez swoje przepowiadanie wtedy rzucił święty Jan Paweł drugi na ludzki trud, ludzką organizację, ludzką przedsiębiorczość, jednym słowem na ludzką pracę, ostatecznie płynęło ze Słowa Bożego, z Pisma Świętego, z Bożego objawienia. Tak bowiem kontynuował święty papież. Podejmujcie te obowiązki w duchu współpracy z Bogiem w dziele stwarzania świata, czyńcie sobie ziemię poddaną. Tak właśnie spełniało się to słowo, że objawienie Boże i Pismo Święte i Słowo Boże jest pochodnią dla naszych stóp i światłem na naszej ścieżce. Dodał jeszcze Jan Paweł drugi, już prawie dwadzieścia pięć lat temu, pracę podejmujcie w poczuciu odpowiedzialności za pomnażanie dobra wspólnego. Tak, to dobro wspólne, które płynie przecież z troski o każdego pracownika, płynie z troski o rodziny pracownicze i o społeczność, w której praca się odbywa. Jednym słowem też z myślą o całym naszym regionie, dodał Jan Paweł drugi, ma to służyć nie tylko temu pokoleniu, ale wszystkim, którzy też w przyszłości zamieszkiwać będą tę ziemię. A więc troska o środowisko, o ekologię, o to wszystko, co łączy się też z dobrym, świadomym, sumiennym wykonywaniem pracy, a ostatecznie, jak nazwał to Jan Paweł drugi, chodzi też o przyszłość naszej ojczystej, polskiej ziemi. Tak jak w Adwencie, coraz więcej światła. Pomimo nastającego na zewnątrz mroku, tak i przez to zwiastowanie sprzed dwudziestu już prawie pięciu lat. Jan Paweł drugi przyniósł światło Bożego Słowa, by rozświetlić codzienną pracę, codzienny wysiłek, codzienny trud.
Jakże więc znaczące, że górnicza brać od tylu już wieków wybrała za swoją patronkę świętą Barbarę. Patronka, która ma być obecna i w świątyni, kiedy tak jak dzisiaj celebrujemy uroczystość świętej Barbary i ma też być jako wstawienniczka, jako ta, którą przywołuje się do modlitewnej pomocy. Ma też być obecna tam na dole, tam we wszystkich miejscach i warsztatach pracy. Święta Barbara. Męczennica, a więc znowu przedziwne zmaganie mroku i światła. Męczennicy to przecież ci, których władcy tego świata, potężni tego świata chcieli odsunąć w mroki niepamięci. Nic nowego pod słońcem. Działo się tak już i w czasach Starego Testamentu. Słyszeliśmy to przecież, kiedy to Duch Boży zstąpił na Zachariasza, który stanął przed ludem i rzekł: opuściliście Pana, to właśnie dlatego wam się nieszczęści. I jak ci, którzy mieli moc tego świata i władzę, ukamienowali go z rozkazu króla na dziedzińcu świątyni pańskiej. Chcieli odsunąć w mrok niepamięci. Chcieli sprawić, by pamięć o nim zaginęła. Ale sprawdziło się słowo pańskie, że dla tych, którzy trwają przy pańskim prawie, obowiązuje ta zasada, że są zapisani w Księdze Życia, a droga bezbożnych zaginie i rozwiata ją, rozwiewa ją wiatr jak plewy. Czyż nie o tym samym mówił Pan Jezus w swojej Ewangelii, przypominając, że jeśli chcemy iść za Nim, trzeba wziąć swój krzyż, a więc swój trud, a więc to wszystko, co wymagające, to wszystko, co wzywa do odpowiedzialności, do codziennej walki duchowej, do zmagania się z sobą samym. Niech weźmie swój krzyż i niech mnie naśladuje. Nie jest to jakiś przepis na przegraną życiową, wręcz przeciwnie. Święty Paweł wołał przecież w jakimś zachwycie triumfu: Jezus Chrystus zmartwychwstał, zasiadł po prawicy Bożej, wstawia się za nami. Któż więc może wydać wyrok potępienia na tych, których sam Bóg usprawiedliwia?
To przedziwne zmaganie mroku i światła, charakterystyczne nie tylko dla zmieniających się pór roku, to zmaganie, które charakterystyczne także dla naszej codzienności, kiedy trzeba walczyć z pokusą egoizmu, z pokusą zniechęcenia, z, po, z pokusą spoglądania w beznadziei w naszą przyszłość, kiedy trzeba przyjąć Boże światło. To światło, które płynie od wielkich świętych Kościoła, czasem bardziej przez ich nauczanie, tak jak święty Jan Paweł drugi, czasem bardziej przez świadectwo życia, tak jak świętej Barbary. Tak czy inaczej, chrześcijanin to ten, który przechodzi z mroku do światła. Bo Chrystus, który o sobie samym powiedział: ja jestem światłością świata, powiedział przecież także i o nas, ludziach wierzących. Wy też jesteście światłością świata. A więc idźcie i to światło rozsiewajcie wokół siebie. Czyż nie o tym samym mówi nam też liturgiczna modlitwa z dnia świętej Barbary, kiedy święty Kościół woła tak: Boże, święta Barbara, męczennica, dochowała wierność Tobie aż do śmierci. A więc i wierność, i mrok śmierci. Ale zaraz potem dodaje Kościół w swojej liturgii za jej wstawiennictwem: broń nas od wszelkich niebezpieczeństw, a więc żyje, a więc przeniesiona Barbara z tego, co mroczne, co pełne zniszczenia, destrukcji i śmierci, przeniesiona do życia wiecznego. Za jej wstawiennictwem, Panie Boże, broń nas od wszelkich niebezpieczeństw, a w godzinie śmierci umocnij nas sakramentem ciała i krwi Chrystusa. Amen.